Siemanko, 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 ja jestem Vertez, ze mną jest Ula.
Cześć!
Witamy was w kolejnym odcinku Don't Starve Together. Słuchajcie, od teraz odcinki będą się pojawiały tylko i wyłącznie... O, patrz, znowu był update demona. O, i nie tylko.
No.
To będziemy mieli spam modów, które musimy zaktualizować, ale to już po tym odcinku. Tak, odcinki będą się pojawiały na moim kanale tylko i wyłącznie. Raz na tydzień będzie jakiś fajny odcineczek i wszyscy będą szczęśliwi, prawda?
Tak.
Dobrze, a więc też jest taka opcja. Ja mogłem te kulki mięsne jeść?
Tak.
No, bo ja tego swojego nie widzę, wiesz? Co mam tam do jedzenia, a dosyć już mi szybko spada.
No.
No, odnowiło mi to dobrze, dobrze. Tak, będą już u mnie odcineczki, bo jak wiecie, już Minecraft przechodzi na drugi kanał i tutaj będzie sporo miejsca i trzeba to jakoś uzupełnić, Don't Starve będzie. A jako że na, e, ja widziałem ostatnio, że... Znaczy ostatnio, cały czas to widzę, że po prostu jak u Uli jest odcinek, to i tak tam mało osób wchodzi oglądać, a później na moim odcinku jest więcej wyświetleń. Tak to w ogóle dziwnie.
No, bez sensu.
Tak, tak.
Oglądacie jeden odcinek tylko.
No, raz na dwa. To, to nie, mia-, nie było sensu, dlatego to już tutaj będą po prostu wszystkie odcineczki. Myślę, że wszyscy będą szczęśliwi z tego powodu, bo my jesteśmy szczęśliwi.
Tak.
Tak, już wreszcie nie będę zapominał na Uli kanał przesłać filmu, bo to ja się tym zajmowałem. O, znalazłem ten kamyk.
Jaki kamyk?
No te, który, który mi coś wżeram. I one się psują.
Aha. O! Można z nich gotować?
E, nie wiem, bo one są w te, z tego, z tego modu. A wy mnie bijecie, czy nie?
No.
Bo jestem koło bawołów. Bo wtedy mnie biły.
Bawoły chyba nie.
O! Biją mnie, tak, biją mnie.
Aha.
No, do, no sorry, że wam kupę zabrałem. Wy głupie motherfucking fucka.
A ja poszłam od portalu w górę. Bo tu mam nieodkryty teren w ogóle.
Mhm. Dobra, jeden mnie goni.
O Jezu, widzę świnioki.
Świnioki, ziemnioki.
Możesz przyjść?
Świnioki. Yy, czekaj, czekaj, już do ciebie biegnę. O.
A, dobra, to nic nie ma.
Resurrection Stone. Nic.
Znaczy... Nie, tu się kończy już.
No dobra. Kurde, ale to często spamuję tymi powiadomieniami.
No.
Która tu jest minuta nagrania? Druga, co dwie minuty <laughs> będzie spamowało. Ja pierdykam. No trudno, no wybaczcie to, ale, ale już jakoś damy radę. Przy okazji widzicie też, że naprawdę korzystamy z tych modów.
Prawie gotowe.
No, tu nam się króliki złapały. Złapacie?
Tak. Łapię wszystkie.
Pokémon. Dobrze, złapię. Wcześniej też już widziałem jednego, ale myślałem, że się tym zajmiesz.
Zobacz do lodówki, czy potrzebujemy jagód.
Już biegnę, już biegnę, już biegnę, już biegnę do lodóweczki naszej lodóweczki, pięknej lodóweczki jednej. Otwórz lodówka.
Tutaj są grzybki. Jagód mamy piętnaście i są już tak, no, no, w połowie dobre.
No to na razie nie potrzebujemy, dobra.
Mhm. Okej. Okay. Dobra. Jakieś challenge dla mnie, co mogę zrobić?
Znaczy ja na razie biegnę do domu.
Mhm. To może drewno pościąłem tutaj trochę, te, te drzewka nam urosły.
Ja niosę siedem drewna.
Te kolorowe, to ja je zetnę.
Bo ja byłam po trawę i patyki, nie?
Okej. Mhm. Oj, siekierka mi się zepsuła. A wredna krowa. <laughs> No.
O, tu urosło.
Tak, i mniej więcej też dlatego będziemy nagrywali na ten kanał, bo właśnie niedługo wyjeżdżamy. Też potrzebuj-, po-, też potrzebujemy mieć odcinki, bo jakbyśmy załóżmy nagrali cztery odcinki, czyli do mnie dwa, a do Uli dwa odcinki, to byśmy musieli jeszcze drugie tyle nagrać, żeby na cały, na cały wyjazd starczyło po prostu.
Tak.
To też by nie dało rady. Bo naprawdę, tak obliczyłem, że muszę nagrać czterdzieści pięć filmów w tydzień.
A no.
<laughs> A, a to szybko się nie robi.
Dobry challenge.
Dobra, kopaj mnie to. To też wykopaj.
Znaczy samo nagrywanie to spoko, nie? Ale jeszcze renderowanie i inne takie.
No. To, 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 to się nie godzi. O, nie, to zrobiłem co chciałem, lol.
Za niedługo będzie noc.
Mhm. Ja sadzę drzewka.
No, ojejku, co się stało z moją psychiką?
Nie wiem, ale faktycznie na tym spiku coś przerywa, tak jak teraz gadamy.
No, przerywa właśnie i nie wiem czemu. A na Skype'ie ci odłącza mikrofon, więc...
No. Albo jedno, albo drugie. Kurde, ten mój laptop już niestety umiera powoli. No ale co poradzić, to jest laptop, to nie jest P C. O, mam dwie łopaty, nawet nie ogarnąłem się, że miałem jakąś. <laughs> No trudno się mówi, no.
<laughs>
Co, co poradzić człowiek? <laughs> Dobra, no co się robi? Co wrzucić do, do wojska? Kupę?
Drewno?
Drewno? Dobra, mam osiemnaście drewna.
Ja mam coś na pochodnie? Mam.
Raz, dwa, trzy. Dobra, to chodź, bo kurde, zaraz zginiesz. A mi się podoba w tej postaci, że sanity nie spada.
Nie, bo już jestem. Nie spada ci w ogóle?
Nie.
Zerwij garnek.
Właśnie my mieliśmy robić tą maszynę, dzięki której mogę robić te dusze, które mogę sobie zjeść.
A no.
Bo dzięki temu mogę levelować szybciej niż te całe kamyczki, które przed chwilą zjadłem.
Są dwa razy kulki w lodówce.
Tak?
No.
No to spocz.
Dobra, to co na tą maszynę było potrzebne? To było w magii.
Mhm. To zobacz, bo tutaj jest ula od craftingów.
Cztery króliki, cztery deski i jeden kapelusz.
To ja mam dwa króliki.
Daj mi je.
Yy, gdzie ci dać? Do skrzyni może?
Do, do mnie mi daj.
To żeby nie uciekły. To stój, stabilnie. Stabilnie. Dobra.
Dobra, mam cztery króliki już.
Mhm. Nelcia mi tu przyszła uprawiać kocią jogę.
No bo ty nie zamknąłeś sobie drzwi?
<laughs> Nie, po co?
Mam kapelusz.
No.
Dobra.
To co jeszcze brakuje?
Ma. Mamy wszystko.
A ja się napiję herbatki z chili.
Pyszna?
<laughs> Bardzo dobra wykręca. O, masakra.
Dobra, mogę ci już machnąć tą maszynę.
Tak?
Tak.
Czyli będę mógł chodzić po kwiateczki i levelować. Będę prokoksem. Ale super.
Proszę, oto ona.
I wow!
I mam brodę.
A co ona jeszcze może robić?
Ona ma magiczne rzeczy.
Dobra, gdzie jest Magic? Magic. Mani...
Manipulator cieni.
Nie to, nie to. Jak to się zwie? Patrz, wszystko potrzebuję tego, nie? Tutaj.
No.
O, miecz nocy można zrobić.
Tak, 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 ten z twojej tamtej postaci.
Jest zarąbiste. Lodowe berło. Hmm. A, a gdzie jest...
Amulet wskrzeszenia.
A gdzie jest samo to?
Co?
Mroczne paliwo. Gdzie można mroczne paliwo zrobić?
Nightmare Fuel?
Mhm.
Um, szukam.
To by się przydało.
O! Wiatraczek mogę zrobić.
To poszukasz, gdzie to może być?
No szukam.
O, jest. Jest to w specjalnych. Mroczne paliwo cztery. Petalsy.
A tu.
Mroczne płatki. To ja idę szukać mrocznych płatków.
Dobrze.
Pozbędziemy się tego shitu. One sir for all. Ty, tu, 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 tu.
Hmm, moja broda dziwnie wygląda od boku.
<laughs> Gdzie są one? Przecież tutaj tyle tego było.
E, w dół pójdź, w dół. Na dole było, pamiętam, trochę ich.
To jest, tu jest zły kwiatek, a tu mroczne płatki potrzebne.
No zły kwiatek, tak, bo ze złego kwiatka masz
Tak?
płatki. Tak.
A, to czekaj, to idę zebrać. <laughs>
Co za dupek.
No sorry, no nie orientuję tak aż w Don't Starve'ie. A no! <laughs> I mi sanity spadło.
No zebrałam ci też.
Ile tam trzeba było? Cztery, tak?
Tak, cztery na jedno, co nie?
No, to już mam cztery. O, właśnie teraz.
Ja mam dwa.
Tu jeszcze.
Upa.
Tutaj była świnka kiedyś, dopóki jej nie zabiłem.
Też mam cztery już.
<laughs> O, widzę tam. Tam widzę. Tu też widzę, ale super, ale awesome. Cztery były, tak? Potrzebne?
Tak, już mam cztery też.
Ja mam siedem. Ale super. <laughs> No, kolejne.
Mam pięć. I sześć.
Czyli masterujemy moją postać dzisiaj.
No.
No to bardzo miło z twojej strony. Dobra, bo ja już powoli duchy zaczynam widzieć.
Siedem.
Znaczy powoli, jeszcze nie widzę, nie? Ale...
Osiem, dziewięć.
Masz, masz tyle co ja. A jak mi dasz wszystko i nagle mi tak spadnie?
Widzisz, dogoniłam cię.
Nie, zrobisz po prostu mroczne paliwko.
Nie, bo już tylko przy...
O, na drodze było, nie widziałem, lol.
Tylko przy zrywaniu spada.
Mhm. Dobra. A tu się okazuje, że już nie działa. To będziemy mieli mroczne paliwo. Co nie?
Które jest nam potrzebne na razie do niczego.
Czekaj, zgubiłem się, ale żal.
Przecież masz mapę.
No wiem, ale, ale szedłem z pamięci gdzieś i wszedłem.
O, za lamus stąd sterwowy.
Coś nie. Było tam przejście. Jakim, jakim żalem to się stało, co? Hm. No, no, no sorry, no zgubiłem się, nie? Siema, świnio. O, chcesz się bić, świnio?
Prawie gotowe.
Dobra. Widzę, czekaj, za świnią się będę bił.
No.
Chodź ty, szmato. <gasps> Nie! Jakim cudem?
Ale co?
Mam zero jedzenia. Muszę zabić świnię. Giń, szmato. Mam zero jedzenia i żyję. Kiedy mi to spadło?
W międzyczasie.
What the fuck, ta postać nie ginie. <laughs> Zajebiście. Super.
Najbardziej psychika spada, przynajmniej mojej postaci, jak stoi obok złego kwiatka.
Mhm. Znalazłem saletrę. Tak po prostu.
Nitruś?
No. Dobra, biegnę. Mogę sobie zrobić trzy mroczne paliwa.
A widzisz, a ja mogę zrobić cztery.
O! O! Zladzyło mnie.
No zlagowało mi też.
Gdzie jest domek? Tutaj. Dobra. Idę levelować. Dziecko się cieszy. <laughs> Specjalne.
Ach.
Trzymaj szesnaście ode mnie.
Jeszcze. Jeszcze. Dziękuję. Jeszcze. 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 Dobra, wżeraj. Dobra, wbił mu się level i wszystko mi się uzupełniło na maksa, wiesz?
Tak?
No mam już sto dwadzieścia, wiesz co? Czyli to działa tak samo jak te głupie medaliki. To wiesz co, to ja sobie może póki co schowam po prostu do lodówki. Albo nie.
Myślę, że do skrzynki.
Albo będę miał przy sobie. Jak będę potrzebował, bo to mi dodaje, patrz. Jedzenie siedemdziesiąt pięć, życie sześćdziesiąt, sanity pięćdziesiąt.
No. O.
To jest dobre.
To ładnie. To ładnie, no.
No, będę musiał sobie poczytać, jak tu się levele rozróżnia.
Tak w ogóle to za sześć dni zima. <laughs>
Wyzima! O nie. A, aż, aż się chili napije. Wiesz co, źle robię. <clears throat> Piję coś i to, to nie z kubka, który mam na kapselu, taki bardzo piękny. O, bez kitu może z Don't Starve'em jakiś zrobić kubeczek.
Y No ojejku, skąd my mamy tyle nasion?
Ja nie wiem, nie pytaj mnie.
The fuck?
Tu się dziwne rzeczy działy w czas naszej nieobecności.
Bez kitu. Mamy trzydzieści cztery nasionka.
Mm. To chyba dobrze, możesz posadzić farmę.
Nie mogę, bo nie mam kamieni.
Ja mam dwie kupy, coś zweterylizować? Użyźni?
A możesz.
Która, bo mamy jeden prawie dorosły i dwa takie dupki małe.
Ten, tego dorosłego.
O, urosło właśnie.
O.
Hehe!
Samo urosło.
Tyle wygrać! O nie. Dobra, jeszcze użyźni. I uciekam. Uciekam, bo tutaj nawet demona zabija Keksona.
Ojejku, o tu są kamienie, dobra, to mogę porobić.
A co robisz?
Co?
A co robisz?
No farmy więcej będę robiła farm.
Mhm, no dobra.
Chociaż teraz to przed zimą to chyba bez sensu.
No. Ale z ciebie sexy robocik.
Mry.
<laughs> Ale fajnie, wreszcie mam fuely, kurde. O, żabie nóżki się psują w lodówce.
No a jakiś ciebie sexy robocik.
No widzisz, ale widzowie nie słyszą. Bo TeamSpeak działa w jedną stronę. <laughs>
No.
Pu, pu, pu. Craftable Gearsy trzeba będzie zupdate'ić. Im naszego Wortoxa. Co tam, bojownik?
Twojego. <laughs>
Chcesz na środku, bo mam jedno.
Dziękuję, mam trzydzieści trzy.
To wiesz co, smutne byłoby, gdybym ci go dał. <laughs> <laughs> No, dzień się robi.
Mm.
Jakiś quest, czy mam sobie pójść zabijać?
Musimy pozbierać dużo rzeczy, bo zima już zaraz.
No, czyli co potrzebujemy? Potrzebujemy zbierać. Powiedz co?
Trawę, patyki,
Trawę, patyki, no. A może posadzimy patyki koło nas też?
jedzonko. A nie rosną?
To są dwa z tego, co widzę.
Ale dookoła jest sporo, ja je wyzbierałam.
Trzy.
Ja idę w prawo.
Czyli, czyli trawę, patyki, co jeszcze?
Poczekaj, pójdziemy razem.
No to mówiłeś, ja idę w prawo.
Ja idę w prawo, chodź ze mną.
Poczekaj, bo tutaj mam ten. Yy, nasionka do zebrania.
Nie zbieraj nasionek już.
No wiem, trawa jest tak naprawdę.
To trawy zostaw tą, co jest blisko.
Czemu? Już zebrałem.
Bo przyda się później.
Ale już zebrałem. Guten Tag. Co tam, co tam zbierasz?
A kamyka rozkopałam.
Mhm, okej.
Chodź, bo ja tam mam nieodkryte.
Ja też. A tu nagle super ekstra rzeczy się pojawiają.
Znaczy tu jeszcze mam.
No tu już nie mam. No patrz ile patyków.
A tu jest... O nie, tu się przechodzi dalej. To czekaj no!
Dobra, idę, idę, idę.
Masz złe kwiatki.
Dark petalesy. Złapię wszystkie. No przynajmniej jakiś jeden pożytek z nich jest, nie? O, ul, tyle szukaliśmy.
To nie w tym. Nie w tej grze.
No, niestety. <laughs> No pszczółko, odwal się ode mnie. Ma chrapkę na mnie.
Ja jej dam.
<laughs> Czemu nie zbieramy trawy?
Przecież zbieram.
Ale tyle omijasz.
No bo zostawiam tobie.
A to było powiedzieć, bo ja nie wiedziałem.
Jasne.
I co teraz?
Wiedziałeś, tylko nie chciałeś zbierać.
Nie. Ale tu trawy, mówię, starczy nam na... Uff, nie wiem na co, ale nam starczy.
No chcę, żeby było dużo zapasu, no.
Mhm. No i bardzo dobrze. Teraz mamy jak zapas robić. Przyjdzie nam jakiś, kurde, zły potwór w zimie, to będzie przykre.
Ja bym się bardziej zastanawiała, jak pokonać te żaby, które spadają podczas tego deszczu wiosennego.
No. Ja myślę, że po prostu trzeba uciekać. <laughs> Bo to było żałosne.
No ale jak później wrócić do swojej bazy?
One tam zostaną?
No tak.
A jest coś, co zabija żaby?
Chyba tylko broń dystansowa.
Ale... A jest coś takiego tutaj?
No.
No okej.
To nigdy nie dawałam ci do łapki.
Aha. A, czyli tak, taka różdżka strzelająca ogniem na przykład.
Tak, tylko z kolei to też może być trochę smutne, bo się trafi w obóz i...
I się spali.
No.
A to lepsze to niż zginąć jak ostatnio, kurde.
Te France jędze nas zaatakowały.
Mam biom kamienny.
To dobrze, przyda się. Może kiedyś.
Mam nadzieję, że bez psów.
Nie, psy mamy niżej. Na biomie kamiennym.
Tak.
Mam trzydzieści pięć trawy.
Ja też. Nie, sorry. Ha, pięćdziesiąt dwa.
A jedź ty. Ha, Dark Petal.
trzydzieści pięć to mam nasionków.
Mhm.
Tu masz jeszcze dwa te petalsy. Tu, zobacz.
Nie, nie, nie ma, nie widzę.
Tu.
No idę, idę.
I tu.
Czemu ty masz jakąś kurde? A bez kitu to od boku ci coś tak dziwnie wygląda.
To nie?
No. A te dwa małe, kurde, ja się nie patrzę, jakieś małe po prostu brzdęce. Nie przeczytałaś, co twoja postać powiedziała.
Może no, że prawie gotowe, ja nie muszę tego czytać.
Nie.
Bo ja wiem.
Ha, pierwszy. Patyki.
O, konie słyszę, idziemy bić.
Konie. To czekaj, zjem sobie pół co renifera. Dobra. O, tu jest...
O nie, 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 nie.
Tu jest potwór!
Wycofać się, wycofać się.
Mechaniczna latarnia.
Wycofać się, bo on strzela.
Widzę, laga miałem małego.
Ten gościu, mechaniczny goniec, on strzela.
No, no ten Rechino, nie?
No. Chyba nie chcemy iść na hardcora, nie?
No nie, no bo jakby nas ustrzelił. Widzisz, tam ktoś próbował, widzę, kurde. Jakieś są śmiecia.
No.
Ale fajnie wygląda. Poszedł spać. Możemy mu zrobić nocną pobudkę.
Nie, bo jak podejdziemy, to on się obudzi już.
Hmm. To co, na niego trzeba zbroję i, i Golden Spear.
Ale przecież Golden jest tylko pod względem wytrzymałości lepszy.
No i co? <laughs> Ale dłużej działa. Mogę bić więcej. Ja szczęśliwy bardzo.
Ja myślę, że na niego to z mieczem cieni.
O no, to dobre. Jeszcze jak my mamy postać, która wykorzystuje ten, ten miecz, to on w ogóle całkiem inaczej u nas wygląda.
No.
No co, Deathstroke'a nie mogłem do serii sobie wgrać.
No, bo czemu nie?
No. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jest Dark Petal. Yy, Noc is coming.
No wiem.
I co teraz?
Mam na ognicho.
Okej. Ja też. Nawet na duże.
Ja też mam na duże.
Przygotowania do zimy. Kurde, pięć dni do zimy to... <clears throat> To w następnym albo jeszcze następnym odcinku będzie zima już.
No.
O kurde, co nie?
Słabo.
Chcesz sobie ubić prosiaka?
No.
Czekaj, bo ja mam młotek przy sobie. Nie mam młotka?
No trudno, dobra.
To sobie, to sobie zrobię młotka.
Ech, wpierdziel is coming. Chodźcie bić. Engarde, prosiaku. Dziękuję. Dobra, gdzie te... A, tylko jeden zdropił.
No.
Ale Lipton. No dobra, troszkę pod, podekspiłem.
A! O nie, mogę tylko pochodnie.
Noc! Co?
No. Dziwne.
Czekaj, stój, stój, ej, ej. Hej. Kurde, ale hardcore. To dobrze, że miałem rzeczy, no nie?
No.
A czego ci brakowało?
A nie wiem nawet. A, drewna.
Drewna ci brakowało.
No.
Jak to mogło być, co?
Nie wiem, ale masz w okręgu światła Dark Petalsa.
Ach, dzień dobry, guten Tag. Ja lubię Dark Petals. <laughs>
A masz zwykłe kwiatki?
Mm, nie.
Ach.
Ale mam saletrę. Chcesz saletrę?
Chcesz kulki mięsne?
Czy chcę? Nie, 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 nie.
Też?
Teraz to już cię, ja, jak ja mam, kurde, mroczne paliwo, to, to jestem najedzony wiecznie.
Aha, bo to masz przy sobie.
No zresztą jak mnie wtedy nie zabiło, jak miałem zero jedzonka, to aż, to aż nie wiem, czy update'ować <laughs> tą postać.
A bo jak zupdate'ujesz, to ci się cofnie.
Nie, to będzie możliwość, że to zostało zrobione.
No.
A rozumiem, że mi dajesz sygnał. Proszę. The fire's getting a bit low.
Dalej przygasa.
No trudno, że przygasa, kurde. Myślałem, że mi dajesz taki komunikat. Ej, panie. Panie, panie, panie. Dla Vertez. <laughs> It's Ulaszka szlachta. Czyli co, dalej katujemy?
Dalej.
Trawę. Zbieramy trawę. Jak gandziamanę. Ona odrośnie?
A, świnio, spadaj. Ubiję cię, ubiję cię.
<gasps> Czy ja słyszałem takie magiczne słowo na si? Nie zdropiła.
No.
Bo to ja muszę bić.
Ale masz Dark Petalsa.
Och, danke schön. Tu jest domek świński. Czy ty świnio?
No to właśnie ona z niego wybiegła.
Tak? To smutne.
No.
Hm. No cześć, kwiatku. Jest. Tyle petalsów. Ha! Ha! Ha!
Pff.
A tu nie zbierasz?
Nie, bo już mam siedemdziesiąt dziewięć, już myślę, że styka.
A siedemdziesiąt dwa. Tak, bo w naszych modach mamy mod, który robi, że możemy do dziewięćdziesięciu dziewięciu stakować, nie do iluś tam.
No.
Co jest bardzo użytecznym narzędziem biznesowym.
Teraz patyki. O, świnka!
Stój, ja chcę świnkę dorżnąć.
Tam chodzi. Pomóc ci, czy nie?
Nie. Ha, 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 ha. Danke schön. No i od razu dwa.
Mięso moje oddawaj.
Eee, szukam ciebie na ekranie, proszę.
Dziękuję. Dark Petalsy widzę, pozbieraj sobie.
Mhm. Z przyjemnością. Hu, hu, hu. Ale dobre.
<clears throat> Teraz patyki trzeba zbierać.
Mhm. Tu, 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 tu. Za drzewem. Proszę bardzo, było za drzewem. Na górze.
Myślę, że na mięso nie będziemy narzekać, bo powybijaliśmy świnki.
Mhm. Jak przyjdzie nam potwór mięsny i nas zabije. O! Rybie oko, znaczy wysoki ptak.
No co ty? Chcesz się na niego pokusić?
No widzę. O kurna, tu jest... Nie, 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 to one mają bazę. To jest baza wojskowa.
Aha.
Chociaż nie taka jak tam przy domku, wiesz? To jest po prostu kilka.
Tak?
Nie wiem, czy bym go zabił po pierwsze.
Możesz spróbować.
Ale jeśli... jakby to był jeden, to okej. Ale jeśli tu będzie cały garnizon... Chyba że mu jajko zabiorę. O, czai się na mnie.
A po co nam to jajko?
No żeby Urus drugi nas zabił. Głupio pytasz. <laughs> No chodź tutaj! No, b, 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 no. To chodź, to mogę tutaj. No chodź, ptaszku. Pokaż ptaszka.
O Jezu. Zaleciało gejozą.
<laughs> Trudno.
Mój wianek.
Padł!
Zabiłeś?
No.
Brawo.
<laughs> Osiem!
O, widzę ich, dobra. Wiem, gdzie są.
Osiem kamieni esencji. Zjem je wszystkie. Ale mi słabo dodało. A W, dobra, mroczne paliwo i full H P. Oj, prawie kolejny level. To mogę to jajko zabrać w sumie teraz. Czy drugiego bić?
Co?
Bić drugiego?
Nie wiem, jak chcesz. Zaraz będzie noc.
Nie, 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 bo mam trzy H P drewnianej zbroi. I już nie, już,
Ja mam siedemdziesiąt dziewięć, mogę się z tobą zamienić.
już nie mam szeryfowego kapelusza mojego. Wiesz? O, dziękuję. Proszę.
Mówisz, że nie masz szeryfowego kapelusza?
No. On mi pomagał.
Już ci robię. Proszę.
<gasps> Kapelusz szef szeryfa. To bić go?
Nie, noc zaraz będzie.
Ale to zanim będzie, to ja go zabiję.
Uzbierałam ci trochę Dark Petalsów.
Danke schön.
Może, mógłbyś stać w miejscu?
Mhm. <laughs> Dobrze, więc. To co, rozbijamy gdzieś ognisko tutaj?
No.
Dużo jedzenia można, może można sobie te pozrywać teraz, jak, jak te śpią.
Mam wiatraczek!
<laughs> No masz wiatraczek. <laughs> A do czego on służy oprócz takiego efektu?
Myślę, że do chłodzenia latem masz, pobaw się. Szybko się kończy, ale jest tani.
No, jakiś damage ma siedemnaście. Czy można tym bić?
Tak?
Nie, dobra, dobra, trzymaj.
No masz, pobaw się, no.
Trzymaj.
Ui!
<laughs> Ja to dobry bajer. Dobra, i tym fajnym, dobrym bajerem kończymy odcinek, także dziękujemy za oglądanie. Jeśli podoba wam się ten wiatraczek, tak to jest wiatraczek, napiszcie w komentarzu wiatraczek, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, jeszcze raz dajcie łapkę w górę.
Tak.
I widzimy się pewnie za tydzień w kolejnym odcinku na moim kanale, już nie u Uli, ale jak chcecie dać suba Uli, to dajcie suba Uli. My wam dziękujemy za oglądanie, wyślijcie wszystkim znajomym. Ten odcinek jest super cool, czadersko. Dobra, kończę, na razie i cześć. Hej! Pa, pa.
Cześć!